Nazwaliśmy to wydarzenie Wszystko zaczyna się w domu, bo naprawdę wszystko zaczyna się w domu, bo dom jest podstawą, dom jest bazą, to jest punkt w rzeczywistości, do którego się wraca, do którego się ma odniesienie. I taka jest właśnie, o tym jest Społeczna Agencja Najmu. O tym, że zanim będziemy rozwiązywać wszystkie inne problemy, które mamy życiowe, wyzwania, plany realizować, najpierw musimy mieć bezpieczne mieszkanie. My w Habitat for Humanity wierzymy, że Społeczna Agencja Najmu to jest bardzo dobre rozwiązanie, którego Polacy potrzebują. Wiemy, ile osób w Polsce nie ma warunków do mieszkania. Brakuje 1,5 miliona dostępnych cenowo mieszkań w Polsce. Tego nie wybuduje się w rok. Trzeba bardzo szybko zmobilizować te zasoby mieszkań, które stoją puste. Jesteśmy przekonani, że tak jak w Belgii, czy we Francji, czy w Anglii, tak samo w Polsce to rozwiązanie może bardzo szybko przynieść efekty. Mało tego, sprawdziliśmy to. Sprawdziliśmy to z naukowcami, sprawdziliśmy rynek. Jesteśmy przekonani, że społeczne agencje najmu będą rozwijać się też w innych miastach. Widzimy to. Widzimy, że na tej koncepcji już działa program w Poznaniu. Widzimy, jak inne organizacje dla swoich podopiecznych, dla osób potrzebujących usamodzielnienia również wynajmują na rynku prywatnym mieszkania i chodzi o to, żeby te mieszkania nie były drogie, żeby spełniały potrzeby osób, które w nich mieszkają.
Tak, moją pasją są ludzie. Najbardziej cieszy mnie to, że mogę fotografować ludzie z ich historiami, z ich światem i wyszukiwać ich klimatu takiego, który jest ukryty w przestrzeni, w której się znajdują. Myślę, że to jest trudne, ale tutaj z pomocą drużyny Fundacji Habitat bardzo mi się to udało, ponieważ osoby, które pracują w tej fundacji, dały mi dużo mocy, żeby to zrobić, żeby się udało. Myślę, że jest duży sukces. <laughs>
Ta wystawa to taki sposób, żeby pokazać jeszcze inaczej niż zwykle to robimy, czym zajmuje się Społeczna Agencja Najmu, jacy są jej mieszkańcy, jak wyglądają ich mieszkania, jakie towarzyszą im emocje, co lubią robić w mieszkaniach. To są osoby, które znalazły wreszcie bezpieczeństwo, poczucie stabilizacji i komfortu. Na tych zdjęciach nie widać, jak długą drogę i jak męczącą i czasem trudną przeszli, żeby odnaleźć to bezpieczeństwo.
Ja tutaj wynajmuję mieszkanie już w programie Habitat. To jest już 2 lata. Pani Olga bardzo nam pomogła w wynajęciu mieszkania i kiedy było nam ciężko i wtedy, kiedy było, można powiedzieć, że praktycznie nie było sposobu, żeby znaleźć taki dom. I bardzo się cieszę, że ja mam swój dach nad głową, swoją chatę, <laughs> że swój pokój, że czuję, jak wracam ze szkoły, czuję się, że ja mam ten dom i że wracam do jakiegoś celu, do jakiegoś bezpiecznego miejsca, tam gdzie mogę odpocząć, tam gdzie mogę rozwijać się.